Witamy bardzo serdecznie. Jesteśmy pierwszy raz na tym jeziorze, także jeszcze dobrze nie jest poznane. Głębokość do trzech metrów. Roślinność zanurzona i wynurzona, przy czym większość roślinności zanurzonej. Co prawda już jest tutaj, temperatura spada, podejrzewam, że wody jest około dziesięć do dwunastu stopni, więc ta roślinność powoli zaczyna opadać na dno. Oczywiście szybciej to będzie się działo, jak, jak przyjdzie przymrozek, ale to już jest czas, kiedy ten szczupak się zaczyna przestawiać za drobnicą i porządnie żerować. Ku nowej przygodzie!
Taka gratka nie zdarza się co dzień.
Taka gratka nie zdarza się co dzień. Wiesz, jakie to jest niebezpieczne narzędzie w rękach mistrza?
No może połamać. Tylko
Mówię, dlatego jak ty bierzesz, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. No to Pawełku, czas na dzieło. I przynętę wyrzuciła.